Dzień dobry. Wykonaliśmy właśnie zabieg termolezji u pacjentki z rzadkim zespołem bólów trójdzielno-wegetatywnych, który nazywa się SUNCT. Najpierw nasz zabieg poprzedzony był skuteczną blokadą leczniczo-diagnostyczną. Chora miewa do nawet kilkudziesięciu lub kilkuset napadów bólowych w ciągu dnia z towarzyszącymi objawami łzawienia, wycieku z nosa, przekrwieniem gałki ocznej.
Otwieramy buźkę.
Nieskuteczna jest farmakoterapia, czyli wdrożona lamotrygina i pregabalina. To też uznaliśmy, że najlepszą metodą będzie zabieg neurodestrukcyjny poprzedzony blokadą, czyli klasyczna termolezja zwoju skrzydłowo-podniebiennego, którą pod kontrolą RTG właśnie wykonaliśmy.
Zespół SUNCT jest trójdzielno-autonomicznym bólem głowy, który jest zespołem bardzo rzadkim. Polega on na tym, że pacjenta boli okolica oka, najczęściej okolica oczodołu, czasami jest to samo oko. Jest to ból bardzo silny, bardzo krótki też, występuje wielokrotnie, od kilku do nawet kilkuset napadów w ciągu dnia, trwających 5 sekund do maksymalnie 2 minut. Obraz kliniczny jest bardzo charakterystyczny. Bólowi towarzyszy przekrwienie spojówek, łzawienie po stronie bólu. Ponadto może występować obrzęk twarzy, również po stronie bólu, przytkanie przewodu nosowego, wyciek wydzieliny z nosa.